Zastanawiacie się, czy dzieci do 3 lat będą się u nas dobrze bawić? Dziś pokażemy Wam 3 najchętniej wybierane atrakcje przez naszych najmłodszych gości Rabkolandu. Zostańcie z nami! Pierwsze miejsce zajmują jednocześnie aż 3 atrakcje. Kwiatowe safari, Chlapu Chlap i Kapitan Bąk. Właśnie te 3 karuzele to prawdziwa frajda dla najmłodszych gości Rabkolandu. Koniecznie wasze dzieciaki muszą spróbować przejażdżki na każdej z nich. Przed Wami Klub Gąsienicy, czyli nasza tegoroczna nowość. To ekologiczny plac zabaw wykonany z naturalnych elementów, pobudzający kreatywność i prawidłowy rozwój. Ta atrakcja jest prawdziwym hitem, ponieważ mogą z niej korzystać dzieciaki już od pierwszych kroków. Tego się nie spodziewaliście, ale to tutaj działa najmniejszy rollercoaster w Polsce. Viking Coaster to atrakcja, na której mogą bawić się dzieci już od 85 cm wzrostu. Nie ma wątpliwości, Rabkoland to wspaniałe miejsce zabawy dla całej rodziny.